Siemanko, witajcie na moim kanale, w którym KaloX. Witam w kolejnym odcinku z serii Re od rolnika do rolnika. Jak widzicie, John Deere z przyczepą samozbierającą Pottingera Jumbo, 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 Coco Jumbo, yy, tak. Yy, czterdzieści tysięcy litrów pojemności, z tyłu takie piękne krówki, yy, które widać. No, yy, ogólnie w silosie mamy już sześćdziesiąt trzy tony. Ogólnie to jest z tej mojej starej łąki. Dzisiaj jedziemy na nową łąkę. Wszystko mam już pograbione, bo by pracownik tam mógł nieźle odwalać, więc lecimy bez no, przedłużania. Palimy John Deere'a, kierownicę sobie przysuwamy i lecimy. Dobra, mm, tak, rozrządniczek stoi. No co, dzisiaj te książki w kolejnym odcinku zrobiłem sobie jak, jakąś usługę właśnie, bo chcę sobie znaleźć fajną talerzówkę pod John Deere'a, bo nie ma fajnych gruberów, więc talerzówkę. Sobie polecimy na talerzowanie tutaj sobie Forterra. Lecimy sobie na talerzowanie właśnie do sąsiada i w kolejnym odcinku już będą żniwa właśnie z sprzętem na testy i żniwa na dwa kombajny w każdym odcinku będą. Dobra, musimy tutaj uważać, dobra, lecimy. Ruch sobie włączyłem, bo był wyłączony. No, ogólnie już tutaj troszkę denerwuje ten ruch, bo jest tylko jednokierunkowy, szkoda. Ale nieważne, słuchajcie, dobra, lecimy, kierunek nam się od szyby odbija. Dobra, lecimy. Patrzcie, mamy jeszcze tylko... O, za chwilę, dzisiaj może wbijemy pierwszą motogodzinę właśnie w naszym jelen, jelonku pięknym. Fajne są zbierające na trzeciej, na trzeciej oś z trzema osiami, wziąłem dwie osie sobie, o, no i cyk, nasza łąka. Pograbiłem sobie, yy, robiłem takie różne pokosy, bo i większe i mniejsze, żeby sobie tutaj trochę pojeździć. dwadzieścia na godzinę, więc fajnie, a i jest taki błąd, że muszę tutaj trochę opóźnić tym, czekajcie, muszę ją trochę tutaj opuszczać, bo jest w powietrzu. Yy, właśnie, więc no musimy troszkę opuszczać sobie, ale to tam nieważne, ale jest opuszczony, więc to jakoś zbiera. No. Yy, w sumie wiecie co, moglibyśmy sobie na początku ten cypel wyzbierać, więc ja tutaj dojadę tym poprzeczniakiem do końca i wyzbieram sobie ten cypel. O, na cypelku mamy trzy pokosy, dwa takie większe, jeden mniejszy, dobra. Cyk, cofanko, no i już jedenaście tysięcy litrów. Nie chciałem brać, bo największa, bo to jest ogólnie pak yy, właśnie samozbierających, yy, o różnych tych, yy, z różnymi pojemnościami. Była jeszcze prawie czterdzieści siedem tysięcy litrów i nie chciałem jej brać, bo mówię, co mi tu, yy, mało mi tej trawy, będę miał mało tej trawy i co, i z tej małej łąki tylko dwie samozbierające zbiorę, a tutaj co, a tutaj słuchajcie, no to jest dobrze nam jednak tutaj dała ta trawka. Ale w sumie lepiej, żeby wziąć mniejszą, bo sobie troszkę więcej pojeździmy. Yy, bo po co brać tu pięćdziesiąt tysięcy litrów, jak można wziąć mniejszą i sobie więcej pojeździć. Problemy też są z wysypywaniem, ale to tam możemy przymknąć na to oko. Problemy są takie właśnie przy wysypywaniem, że no trzeba tam troszkę tą jakby ją podnieść na tej osi. Nie no tutaj o, jak się tak podnosi, to no, trzeba tam właśnie podnieść trochę, dobra. Tam opuścić, no nie. Zobaczycie sami, jak za chwilę polecimy wysypy. Deutz-Fahrem sobie ubijam, tam ubijam w stu procentach, wysypiemy tą przyczepę.
Ubijam na bieżąco, żeby potem się z tym nie męczyć. Dobra, no i mamy czterdzieści, osiemset. Dobra, lecimy sobie. No dzisiaj to możemy ze środeczka sobie pojeździć, bo tutaj taki transport też tutaj widzimy, wszystko jest środeczka, fajnie. Zobaczcie, co też w John Deere'ku możemy, o się możemy przesuwać, nie? Ale to jakby był G P S, no. To nie jest G P S, ale nie, to ma jak na konsoli. No, no, no farming, słuchajcie, tutaj będzie nieźle na skrzyni, będzie grane na manualnej i automatycznej. No na pewno jak będą, wyjdą jakieś starsze maszyny typu sześćdziesiąt czy coś, to tam wiadomo, że na, że na automat, że na manualnej sobie pogramy. No ale w nowszymi to słuchajcie, dobra. Ja tam się nie muszę rozglądać, tylko tutaj. Przyczepki stoją tutaj już do żniw. Yy, kupię sobie jeszcze jeden zestaw przyczep, więc pieniążki muszę sobie oszczędzać. Kurde, tutaj ten zakręcie jest najgorzej. Ogólnie kosiareczki już oddałem. Yy, sobie no. Z tej łączki, o ale że patrz, widać, z tej łączki wszystko pozbierałem, sześćdziesiąt tysięcy litrów nam dało. Dobrze, że tutaj mam ogólnie dwie bramy, więc fajnie możemy sobie właśnie tutaj poprzejeżdżać. Mm, jak będą różne siankosy, chciałbym sobie zrobić sianokiszonkę jeszcze w Bele, yy, właśnie, bo mam tą, mam mm, ogólnie no yy, tą owijarkę, a w ogóle jej nie używam. Dobra, tu trochę wysypiemy. O, teraz akurat dobrze sypię, bo jest ma dobrze podniesione. Nie wiem, jak to ogólnie jest z tym. O, i teraz już tak nam się zatrzymuje. Wałki fajne, fajnie, że to też z tyłu są takie krówki, nie że takie proste, tylko te krówki właśnie są. To tak inaczej trochę wygląda. Dobra, tam sobie ładowarą podgarniemy. O, patrzcie, sto ton, no dwieście pięćdziesiąt ton może będzie. Liczę właśnie na ponad dwieście ton, no tutaj to tego to nam starczy. I nie wiem, czy nie przywieziemy to jeszcze jednej sobie samozbierającej, albo na dwu, a resztę nie weźmiemy sobie na biogazownię, bo no, albo po prostu jakby się zbliżały czas kiszonki, to bym to po prostu sprzedał właśnie na biogazowni, to też jest jakaś myśl. Dobra, lecę. Fajne, fajne te błotniki mi się podobają w tym John Deere. No, ogólnie też to się zastanawiałem nad case'em Magnumem, bo są maską fajną, wydłużoną. Ale słuchajcie, John Deere ten jest jednak ładniejszy, bo to jest wersja dwa tysiące dwadzieścia i on ma tą maskę taką jakby trzy D czy coś takiego tam pisało. No, więc no jest tutaj przekoktem. Dobra, cyk. No i tak będziemy, no w sumie teraz tutaj ten przejeździk zrobimy i tam polecimy sobie. Dobra.
A też wam go jeszcze zgaszę ogólnie na chwilę i zobaczcie, kluczyk się przekręca. O, więc elegancko, nie? Dobra. I lecimy już, bo nie ma czasu. sześć minut mamy. O, w sumie to już ostatni odcinek z sianokiszonek właśnie. W sumie szybko się uporałem, bo myślałem, że zrobię trzy odcinki, a w dwóch się zmieściłem, bo... Yy, no bo szybko mi koszenie poszło, więc nie wiem, czy takich kosiarek sobie nie kupię pod Johnny'ego, bo jak tak szybko mi to koszenie będzie szło, no to słuchajcie, no, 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 to, to, to słuchajcie, no nie mogę odmówić takich kosiareczek. My w sześć minut, nie, w siedem minut mieliśmy tą łąkę całą skoszoną, no tam raz dookoła było przejechane, ale... Dobra. Jedyny minus tego John Deere jest taki, że tylko czterdzieści dwa na godzinę jeździ wolniej od Forterro jeden kilometr. No to trochę lipa. Właśnie, bo nie dało się szybciej wersji dać, czy coś takiego. Ogólnie jest jeszcze John Deere na gąsienicach i nie wiem, czy na koniec serii nie, nie weźmiemy na test albo coś właśnie. Z tego paku, bo tutaj też były paki właśnie. Był jeszcze siedem R, to jest osiem R, tak? Tak, to jest osiem R, a jeszcze siedem R był właśnie, no, z krótszą maską. No ale słuchajcie, tutaj takiego na gąsienicach bym chciał John Deere'a właśnie, ale to sobie może weźmiemy, wypożyczymy sobie już na ostatni odcinek serii albo coś takiego. Ale i patrzcie, już mamy prawie, już mamy prawie pół przyczepy właśnie. Ale nie no, myślę, że to wszystko polecimy na gospo, a jak przyjdzie, a jak tego nie wykorzystamy do kiszonki z kukurydzy, to się po prostu weźmie, yy, weźmie się, to wywiezie na sprzedaż. No i trochę szerszy mi się pokos zrobił. Tutaj nie robiłem poprzeczniaka z tej strony, bo ileś tych poprzeczniaków. I też jedyny minus jest taki, że on tak ma nisko jakby ten tuz z przodu. Ale chciałem właśnie z tuzem, bo jakbym miał tuza, to by do tych kosiarek mi zupełnie nie pasował. Ten John Deere. Kurde, myślałem, że będzie tam będzie za mało do niego samozbierająca, no bo tak w sumie no on by mógł, ło, spokojnie by większym ciągu, ta to jest dobra pod Deutz-Fahra. Nawet na upartego by Forterka pociągła. No. O no, New Holland by pociągnął, bo Fortera to nie, choć sto pięćdziesiąt koni, no nie wiem, nie wiem, dobra, nie mam. Mamy John Deere'a, więc John Deere'em sobie śmigamy. Właśnie bardzo pięknie. Kurde no. E, no nie, nie jest nadzieję, że stać tutaj na tej serii będziemy byli taki sprzęcior. Jak w nowym farmingu będziemy zaczynali od rolnika, to na pewno na mniejszy maszyn, bo tutaj zaczęliśmy już z John Deere'em, był Zetor Proxima sześćdziesiąt właśnie. No i mapa też duża i zobaczcie, ile ja mam pól na tej mapie. Bardzo, bardzo, no, no bardzo mało mam po prostu tych pól. A tutaj gram już sporo, bo to jest ponad setny odcinek, więc no pola bym musiał się rozwinąć. No po żniwach chcę kupić jeszcze pola. Kurde, zawsze sam rozglądam, ja się tu muszę rozejrzeć. Dobra, lecim.
Dobra. Kurde. Te dźwięki tego John Deere'a. Dobra. Samozbierająca oczywiście jest zapożyczona, wypożyczona. Testujemy ją sobie. Dobra. Dobra, teraz sobie w sumie to wysypiemy i zakończymy właśnie sobie już odcineczek. O, ubijemy jeszcze trochę. Uuu, sto cztery tysięcy litrów. Łoku, no i stoję się zakopałem. Dobra, wiecie co, ja to ubiję lepiej, bo... Bo nie chcę się za bardzo jakby zakopać. A czekajcie, ja zawsze o tej kierownicy to zapominam. O, tak. Tak, można wysiadać, dobra. <laughs> No, Deutz-Fahrkiem ubijamy, no to też jest, no można powiedzieć, że ciężki. On G P S mi się sam założył na... Bo nie wiem, czy ja go po prostu nie widziałem, czy on mi się jakby sam założył, nie wiem. Właśnie. Dobra. No to teraz będziemy mieli coś około sto czterdzieści ton. Właśnie, no silos fajny jest, bo no tutaj nie jest ani za duży, ani nie za mały, on jest taki średni. Mm, właśnie ten silosik. No, w Deutz-Fahrze prawie trzynaście motogodzin, dużo nam nabiło tych motogodzin podczas orki. Podsłonecznik. No, ubijanie na sto mamy, a jeszcze się ładowareczką przejedziemy, podgarniemy sobie. Mm. Dobra, cyk. A jeszcze też mam kiszonkę na biogazowni, ale na razie jej tam nie będę sprzedawał. Mm, bo ogólnie na razie tutaj praca w polu jest, to w sumie moglibyśmy zrobić sobie właśnie taśmociągi, mógłbym pozwolić, i moglibyśmy sobie zrobić odcinek właśnie ze sprzedaży kiszonki na biogazowni. Czekajcie, któryś dzisiaj sto dziewiętnasty odcinek chyba. Jest, więc no sporo tych odcineczków już mamy. No dawaj, dawaj Masej. One też się zastanawiałem nad takim jednym z Masei właśnie tutaj, żeby sobie wziąć, ale jednak te drugie maski mi się tak bardzo podobają, więc no. Dobra, tak więc w zasadzie zakończymy sobie znowu na tle John Deere'ka, tak więc zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli coś żegnam, do następnego filmu, trzymajcie się i na razie i cześć!